Proszę Państwa, decyzją Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Gdańsku egzamin maturalny w roku dwa tysiące trzynastym zdali następujący absolwenci pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Filomatów Ziemi Michałowskiej w Brodnicy w klasie A: Kaja Barańska, Agata Celmer, Paweł Czajkowski, Adam Czarkowski, Kamil Felka, Marcin Górecki, Marta Kalinowska, Marlena Kamińska, Paweł Kamiński, Justyna Kilkowska, Anna Kiryluk, Jakub Kozicki, Agata Krajnik, Weronika Krajnik, Daria Krysiak, Jakub Krzyżanowski, Piotr Kulwicki, Marcelina Kwas, Marek Milewski, Jan Nowaczyk, Maciej Pańkowski, Jakub Pawłowski, Łukasz Ratacz, Sylwia Sadowska, Milena Szczygiel, Bartosz Szustakowski, Jakub Śliwiński, Marcin Zacharski.
Zgodnie z wieloletnią tradycją uczniowie klas drugich, którzy dekorują abiturientów, otrzymują czekoladę. Tę czekoladę trzeba zjeść do godziny dwudziestej czwartej w dniu dekoracji. W przeciwnym razie przyszli maturzyści, a więc dzisiejsi uczniowie klasy drugiej, nie zdadzą matury w kolejnym roku. Serdecznie dziękujemy klasie drugiej A. A przed Państwem w pełnej krasie klasa trzecia A po dekoracji. Dziękujemy serdecznie klasie trzeciej A.
Maturzyści z klasy trzeciej B to Leszek Aleksandrowicz, Karolina Anzel, Natalia Boniecka, Maria Budzanowska, Małgorzata Cackowska, Monika Cieślewicz, Dawid Graboś, Ewa Iwankowska, Patrycja Klempert, Natalia Komorowska, Joanna Kopczyńska, Angelika Kowalkowska, Weronika Kowalska, Joanna Krajnik, Tomasz Krotowski, Marta Kwaśniewska, Anna Łęgowska, Anna Łukaszewska, Radosław Małecki, Karolina Mej, Monika Miętkiewicz, Iwona Moczadło, Krzysztof Ostrowski, Lidia Prątnicka, Patrycja Sienkiewicz, Natalia Sobolewska, Anna Stawicka, Katarzyna Sugalska, Michał Werner, Angelika Zakierska, Joanna Zelmańska. Proszę o brawa dla klasy trzeciej B.
Dziękujemy bardzo klasie trzeciej.
A teraz maturzyści z klasy trzeciej C. Milena Betlejewska, Karol Brodziński, Kamila Dąbrowska, Olga Dąbrowska, Barbara Dębowska, Karolina Filipska, Angelika Gajewska, Żaneta Karbowska, Piotr Kochański, Aleksandra Kosobucka, Karolina Kowalczyk, Adrian Kurka, Adrian Kustasz, Milena Laskowska, Estera Lepka, Tomasz Łapkiewicz, Jakub Machalski, Karolina Madej, Tomasz Milewski, Kamila Nadarzewska, Marta Okońska, Monika Pawlak, Kacper Raszkowski, Lidia Romanowska, Maciej Roszak, Martyna Seroczyńska, Agnieszka Sochacka, Ilona Traczyk, Katarzyna Zawieracz, Mateusz Zdunek, Agnieszka Zielińska. Proszę o brawa dla klasy trzeciej C.
Dziękujemy klasie. Dziękujemy serdecznie.
A teraz maturzyści z klasy trzeciej D. Sylwia Błędowska, Olga Brąclik, Paulina Bugalska, Karolina Cendrowska, Magdalena Czapiewska, Anita Fiałkowska, Monika Głodzik, Beata Gniazdowska, Karolina Górecka, Paulina Jakubowska, Karina Kabacińska, Karolina Kaczorek, Karolina Karbowska, Daria Kłosowska, Joanna Kowalska, Martyna Krajnik, Ilona Kwiatkowska, Wioletta Leckowska, Emilia Mach- Machcińska, Patrycja Milke, Joanna Nowakowska, Marta Pankowska, Angelika Pikulska, Joanna Sikorska, Ewa Sternicka, Alicja Strąg, Joanna Wiśniewska, Marta Zalewska, Marta Zarzytowska. Brawa dla klasy trzeciej D.
A na scenie zostaje, jak zresztą tutaj Państwo pod sceną słusznie zauważyli, w stu procentach żeńska klasa trzecia D. Wielkie brawa.
Proszę Państwa, maturzystami z klasy trzeciej E są Paweł Beszczyński, Ewelina Dąbrowska, Jakub Dylewski, Piotr Jastrzębski, Marika Kalinowska, Sylwia Klimowska, Paweł Knorps, Adrian Kolb, Paulina Kowalska, Katarzyna Kuźniarska, Marcin Konicki, Katarzyna Lechowicz, Magdalena Lewandowska, Bartosz Melerski, Arkadiusz Mikulski, Grzegorz Nadolski, Maciej Piórkowski, Jacek Przystalski, Marek Rędzikowski, Dawid Romanowski, Jakub Roskosz, Daniel Sobiesiński, Marlena Sosnowska, Jakub Sosnowski, Krystian Sugajski, Aleksandra Więczkowska, Kamil Zalewski. Proszę o brawa dla klasy trzeciej F.
Drugiej E, trzeciej E wielkie brawa. Dziękujemy również abiturientom.
W klasie trzeciej F maturę zdali Filip Babalski, Kinga Cywińska, Paweł Dąbkowski, Joanna Dębek, Przemysław Dzieniszewski, Dominik Felczak, Bartosz Hejke, Małgorzata Kopiczyńska, Agata Kordalska, Kornel Kosek, Karol Krzyżanowski, Sylwia Kucińska, Tomasz Lubaczewski, Izabela Nagórska, Małgorzata Pomianowska, Patryk Rybka, Adrianna Staniek, Patryk Szafrański, Mariusz Tobojko. Proszę o brawa dla klasy trzeciej F.
Dziękujemy serdecznie.
Maturzystami z klasy trzeciej G są Paulina Babska, Sylwia Baranik, Aleksandra Bieńkowska, Kla- Klaudia Cisło, Bartosz Dąbrowski, Patryk Falkowski, Marta Gąska, Zuzanna Gorący, Aleksandra Górka, Ewelina Jakubowska, Angelika Kabacińska, Magdalena Kaczorowska, Paweł Kamiński, Agnieszka Kapusta, Emilia Kobowska, Adam Kujawa, Iwona Lichnerowicz, Anita Nowińska, Sergiusz Przebierała, Oliwia Sarnowska, Tomasz Tadajewski, Ilona Wiśniewska, Andrzej Wiśniewski, Kamil Wiśniewski, Natalia Zalewska, Natalia Zaniecka, Angelika Zarębska, Patryk Zdanowski, Miłosz Zwierzchlewski. Proszę o brawa dla klasy trzeciej G.
Trzecia G o spo- profilu społeczno-prawnym. Wielkie brawa. I dziękujemy abiturientom.
A teraz, proszę Państwa, maturzyści z klasy trzeciej H. Adrianna Florkiewicz, Karolina Kobylska, Patrycja Komosińska, Monika Kowalewska, Agnieszka Kowalska, Sara Kupferschmidt, Dominika Lisiecka, Paulina Łapkiewicz, Agata Magalska, Magdalena Murlik, Karolina Niedbalska, Adrianna Orłowska, Joanna Probola, Magdalena Rakoczy, Klaudia Raszkowska, Agata Radkowska, Adrianna Roszkowska, Martyn Rozwadowski, Milena Słomińska, Daria Smorawa, Zuzanna Sobotka, Patrycja Sonnenfeld, Justyna Wesołowska, Ewa Wojtaszczyk, Monika Zielecka. I brawa dla klasy trzeciej H.
Dziękujemy klasie trzeciej H.
A teraz maturzyści z klasy trzeciej I. Natalia Bladowska, Angelika Dreślińska, Kamil Gulczyński, Izabela Jagielska, Karolina Klafta, Joanna Kowalska, Justyna Laskowska, Adam Magalski, Mikołaj Miszkiewicz, Ewa Piotrowska, Katarzyna Roskosz, Joanna Roznerska, Natalia Różycka, Marek Ruciński, Karolina Siedlikowska, Aleksandra Sobierajska, Iwona Sosnowska, Mateusz Truszczyński, Joanna Wiśniewska, Sylwia Wyrzykowska, Anna Zarębska, Marta Janowska, Maria Tarnowska. Brawa dla klasy trzeciej I.
Chowana już dzisiaj klasa, klasa trzecia i wielkie brawa. Dziękujemy abiturientom.
I tak, proszę Państwa, przed chwilą wystąpili przed Państwem, a teraz zasiadają po prawej stronie maturzyści pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Brodnicy, rocznik dwa tysiące trzynasty. Poproszę jeszcze raz o brawa.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quolibet, vivat membra quolibet, semper sint in flore, semper sint in flore.